Cześć dzieci! Powiedzieliśmy sobie już o ośmiu planetach Układu Słonecznego. Ale jak wasi rodzice byli mali, jak ja byłem też dzieckiem, w Układzie Słonecznym było dziewięć planet. Czy to oznacza, że coś się stało z jedną z nich? Teraz sobie o tym powiemy. Kiedyś dziewiątą planetą Układu Słonecznego był Pluton. Nie martwcie się, on dalej jest w naszym Układzie Słonecznym, tylko teraz już nie jest uważany za planetę. Teraz naukowcy nazywają go planetą karłowatą. Ale zacznijmy może od początku. Pluton został odkryty ponad sto lat temu, ale kiedy został odkryty, astronomowie mieli duży problem. A mianowicie nie mogli się dogadać, jak go nazwać. Niektórzy mówili, nazwijmy go Zeus, jak bóg piorunów. Pewna pani mówiła, a może nazwijmy Plutona tak, jak ja się nazywam? No nie była zbyt skromna, prawda? Cały ten spór rozwiązała pewna jedenastoletnia dziewczynka Venetia Burney. To ona wymyśliła nazwę Pluton. Nazwę, która tak spodobała się wszystkim astronomom, że przyjęli ją jednogłośnie. A ta dziewczynka dzięki swojemu pomysłowi zyskała dużą sławę. Nawet jedną z planetoid nazwano od jej nazwiska Burney. Hm. Pluton ma swój księżyc, Charon. Charon jest bardzo dużym księżycem, jak dla tak małej planety. Możecie go zobaczyć za mną. Jest na tyle duży, że kiedy Charon okrąża Plutona, to Pluton tak trochę okrąża Charona. I kiedy inne planety po prostu mają księżyce, które dookoła nich krążą, Pluton ma księżyc, z którym tańczy w kosmicznym balecie.
Podoba mi się ta wizja, muszę wam powiedzieć. Ale czemu Pluton nie jest już planetą? Otóż kiedy, na, kiedy jakiś czas temu, piętnaście lat temu, zebrało się bardzo wielu naukowców, stwierdzili, że Pluton ma zbyt dużo innych planetoid niedaleko siebie, które latają dookoła Słońca, okrążają Słońce, podobnie jak on. A uznali, że planeta powinna mieć taką orbitę na wyłączność. Było też jeszcze kilka innych powodów, ale ustalili, że Pluton od tego czasu będzie planetą karłowatą. Zresztą nie jedyną i o innych planetach karłowatych też sobie wkrótce opowiemy. Dzięki i do zobaczenia!